Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, pod pewnym shortem na moim kanale zaproponowałem Wam mały challenge. Powiedziałem Wam, że gdy będzie pod filmem 100 łapek w górę, opublikuję film z pojedynku dwóch urządzeń na zgazowanie. Łapek na dzień dzisiejszy jest 170. Jest moc. Mam jeszcze do Was sprawę. Czy mogę Was o coś poprosić? Kliknijcie w ten przycisk. Walczę o jak najwięcej subskrypcji na pierwsze urodziny tego kanału, które będą 20 października. To właśnie wtedy opublikowałem swój pierwszy film. Dzięki. Słuchajcie, dzisiaj zaproponuję Wam nowy format. Pojedynki urządzeń. Na czym on będzie polegał? Już Wam mówię. Będziemy zestawiać ze sobą dwa różne urządzenia i według schematu porównywać ich parametry. Dzisiaj pierwszy odcinek, można powiedzieć pilotażowy, więc co? Zaczynamy! Jeżeli chcecie, aby tego typu format pojawiał się na tym kanale częściej, to zróbmy kolejny mały challenge. Wbijcie 100 łapek w górę, a kolejne odcinki pojawią się na tym kanale i napiszcie, jakie urządzenia chcielibyście ze sobą zestawić. Ok, to tytułem wstępu. A teraz, tak jak powiedziałem, pojedynek dwóch urządzeń na zgazowanie drewna. Pojedynek czeskiej myśli technologicznej z niemiecką myślą technologiczną, czyli pojedynek firmy Atmos z firmą Stadler. Dzisiaj zmierzą się ze sobą modele kotłów DC25GS oraz GT25. Jakie będą kategorie? Już Wam mówię. Sprawność, wielkość komory załadowczej, wielkość drzwi do komory załadowczej, jakie polana drewna się mieszczą w danym urządzeniu, jaką automatykę ma dany kocioł, czy kocioł posiada sondę lambdę, jaka jest pojemność, jaka jest pojemność wody w wymienniku wodnym, jaka jest waga kotła, jaki jest sugerowany bufor przez producenta do danego urządzenia, jaką temperaturę na wylocie kominowym deklaruje dany producent kotła, kto prowadzi serwis danego urządzenia, jaka jest gwarancja i ostatnie, cena danego urządzenia. Ok, zaczynamy od pierwszego parametru, czyli od sprawności. A co to w ogóle jest ta sprawność? W dużym skrócie jest to wskaźnik, który określa, jak efektywnie kocioł przekształca paliwo w ciepło.
DC25GS sprawność 90,3, natomiast GT sprawność 91,7. Następny parametr, wielkość komory załadowczej. Ten parametr będziemy podawać w litrach. Ta właściwość, ten parametr wpływa bezpośrednio na to, jak często będziemy podchodzić do kotła w celu uzupełnienia paliwa. I tak, DC25GS ma 120-litrową komorę, natomiast GT 105-litrową komorę. Następny parametr, wielkość drzwi do komory załadowczej. Parametr, który wpłynie na to, czy łatwo będzie nam się układało drewno w komorze. Im większe drzwi, tym lepiej. I teraz te parametry. DC25GS ma 450 na 260 mm, natomiast GT 400 na 375. Dodatkowo proszę zwrócić uwagę na to, że drzwi do komory załadowczej w kotle Atmos są półokrągłe, więc nie jest to wymiar prostokątny, tak jak w przypadku modelu GT. Następny parametr, który będziemy omawiać, to długość polan, jakie mieszczą się w jednym i w drugim palenisku. Chodzi o długość drewna, jaka się po prostu zmieści w tym palenisku. Ważna informacja jest to w procesie przygotowania drewna do spalania. OK, DC25GS 53 cm, GT25 również 53 cm. Mamy pierwszy remis. Kolejny element, o którym warto wspomnieć przy kotłach na zgazowanie drewna, czyli chodzi tutaj mi o czujnik sonda lambda. Co to w ogóle jest? Jest to czujnik, który odpowiada za pracę wentylatora wyciągowego i dostosowywuje jego moc, aby wartość tlenu w spalinach była na odpowiednim poziomie, tak aby zoptymalizować proces zgazowania drewna. W DC25GS nie ma sondy lambda, nie posiada sondy lambda, natomiast w GT25 sonda lambda jest tutaj w standardzie. Przechodzimy do kolejnego parametru, czyli ilość wody w wymienniku wodnym danego urządzenia. Jest to informacja o tym, jak dużo wody znajduje się w wymienniku wodnym. Ok, czyli dc25GS, tutaj wymiennik wodny ma 80 litrów, natomiast w GT25 jest 125 litrów. Następny parametr na naszej liście, na naszym schemacie porównania, czyli waga kotła. Już w jakimś filmie to mówiłem. Mam znajomego, który mówi, że kocioł musi swoje ważyć. Przy kotle na zgazowaniu nawet po części się z tym zgadzam. I teraz przechodząc do wagi. DC25GS waży 431 kg, Natomiast GT25 525 kg. Jaki bufor ciepła zaleca jeden i drugi producent do swoich urządzeń, czyli Atmos oraz Stadler? Dla kotła 25GS Atmos sugeruje bufor między 1500 a 2000 litrów, natomiast Stadler dla modelu GT25 sugeruje bufor minimum 1500 litrów. Automatyka, czyli sterowanie kotłem, buforem ciepła oraz obiegami grzewczymi. Który kocioł ma to w standardzie? W DC25GS w cenie nie ma automatyki, ale zaznaczam, można dopłacić i dostać automatykę z firmy Atmos, ale o tym wspomnę przy cenie. Natomiast GT25 ma w standardzie sterownik dotykowy oraz obsługę mieszaczem oraz buforem ciepła i zasobnikiem ciepłej wody użytkowej. Jaka jest deklarowana wartość temperatury na wylocie kominowym u jednego i drugiego producenta? W instrukcjach obsługi producenci muszą podawać ten parametr. Jak on się ma z rzeczywistością? Powiem tak, różnie, ale podam Wam dane z instrukcji obsługi jednego i drugiego producenta. 25 DC25GS 158 stopni Celsjusza, natomiast w modelu GT 140 stopni Celsjusza. Kolejna rzecz, o której wspomnę, to estetyka. Tutaj oba urządzenia prezentują się bardzo ładnie. GS ma bardzo ładnie dopasowane obudowy. Podobają mi się tutaj te maskownice na drzwiach. Zawiasy solidnie wykonane, naprawdę produkt prezentuje się bardzo dobrze. GT obudowy również bardzo ładnie dopasowane. Niestety, co mi tutaj jedynie przeszkadza, mogłaby być maskownica z przodu na drzwiczkach od urządzenia, tak jak w modelu wyższym TR, ale myślę, że ten kocioł również prezentuje się bardzo dobrze. Zresztą zobaczcie kilka filmów ze zbliżenia tych urządzeń.
Ok, kolejny bardzo ważny parametr, czyli gwarancja. Ważny aspekt przy podejmowaniu decyzji zakupowej. Warto zawsze zapytać się, co obejmuje dana gwarancja. W Atmosie DC25GS kocioł posiada gwarancję na elektronikę dwuletnią, a na korpus kotła 3 lata. GT bez wyłączeń 3 lata na wszystko. I teraz bardzo ważna informacja, czyli kto prowadzi serwis jednego i drugiego urządzenia. Kto gwarantuje serwis? Tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. Nasza firma prowadzi serwis fabryczny dla jednego oraz dla drugiego urządzenia, jednak zaznaczam, kupionego w naszej firmie. No i w sumie teraz jedna z ważniejszych rzeczy, czyli cena. Zaznaczam, że cena jednego i drugiego produktu podawana jest na dzień 30 września 2024 i jest to cena katalogowa netto, do której należy doliczyć VAT. Ile kosztuje DC25GS? Na chwilę obecną 19 450 zł netto. Jeżeli chcemy dokupić oryginalny sterownik do Atmosa, wtedy cena wzrośnie do 22 500 zł netto. Natomiast GT kosztuje 21 900 zł netto. Mam nadzieję, że ten format na stale zagości na moim kanale. Pamiętajcie o challenge'u. Dla przypomnienia 300 łapek w górę i tak jak wspomniałem na początku filmu, napiszcie w komentarzach, jakie kotły zestawilibyście ze sobą. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!